So the sink got like water drips on it, so she's putting her finger on.
Pyszne. Teraz John próbuje. Emie bardzo smakuje, co? <laughs> Właśnie. Ten zapach uwielbiam.
Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things.
Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, gdzie ja robię taki batch cooking. Bardzo dużo z Was się pytało, żebym nagrała taki film. Dzisiaj będą przepisy takie bardziej jesienne. Plan jest taki, żeby ugotować zupę dyniową, barszcz ukraiński, taką zapiekankę mocno jesienną i taki przepis na kurczak w takim sosie kremowym, to się nazywa Tuscan Chicken. No i taki jest plan na dzisiaj, 4 te przepisy. Też jak mi się uda, to też dzisiaj bym chciała upiec taki chleb bananowy, a banana bread po angielsku, też takie, o, to było na niespodziankę dla Johna. <laughs> Jak słyszycie, dużo dziwnych odgłosów i tak dalej, to jest przez to, że John tak czeka. Jakby mój mąż, to on chyba tylko jest ze mną przez to, że umiem gotować, co nie, John? Wiedziałam, wiedziałam. No taki jest plan na dzisiaj. Zaczynamy od tej zapiekanki, bo akurat myślę, że tak będzie najłatwiej. Albo nie, zaczynamy, żeby upiec dynię. Muszę ją pokroić i wsadzić do piekarnika. No i potem powoli resztę rzeczy bym chciała ogarnąć. Dziewczynki będą biegać, wiecie, mom life, jest 17:30 i bym chciała to wszystko ugotować, zanim dziewczynki pójdą spać. Takie życie, tak?
Banana bread! So sleep, I'm getting ice cream. Can I see your hand? Oh, you just run that upstairs? Oh my goodness.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
And now there's something
Zanim przejdziemy do tego gotowania i tak dalej, chciałam wam pokazać kilka produktów od polskiej firmy i jakby chciałam wam wszystko pokazać, wszystko podlinkuję, co zamówiłam też poniżej i niektóre rzeczy właśnie z tego, na przykład barszcz ukraiński dzisiaj będę gotować i na tym naturalnym zakwasie z czosnkiem to dodam, bo z takim zakwasem to ten barszcz ma zupełnie inny taki fajny smak. Dobra, firma się nazywa Olej z Natury. No jak widać, sporo tego jest, ale jak się pytałam ostatnio was i co jest super na odporność, to wszyscy mi mówili, że ten olej z czarnuszki, to dlatego ten jest tłoczony na zimno, podlinkuję poniżej, jak mówię, wszystkie produkty podlinkuję poniżej, ale to jest jedna rzecz, co bardzo, bardzo chciałam wam pokazać. Też coś na odporność, co też bardzo lubię pić, a tylko przez jakiś okres czasu nie mogłam. Ema i Matylda. To jest naturalna kombucha. Piliście kiedyś kombuchę, ale jest naprawdę super i na odporność, i po prostu na samopoczucie to jest super sprawa. Ten naturalny olej już wam pokazywałam. I tutaj różne takie kremy, jak wiecie, uwielbiamy pancake'i, szczególnie i miody, szczególnie jesienią i zimą. Ale to tutaj mamy taki naturalny krem orzechowo-daktylowo, tutaj jest bez cukru, bez oleju, bez konserwatów, takie rzeczy bardzo lubimy. Też tutaj jest orzechowo-kokosowy krem, też bardzo lubimy taki. Migdałowe masło, super, właśnie bym chciała to migdałowe masło dodać do chleba bananowego. Tutaj mamy miód rzepakowy i mamy jeszcze jeden miód. To jest olej kokosowy, a wielokwiatkowy, tutaj jest ten kolejny miód. Też ja uwielbiam właśnie miody do herbaty i tak dalej, szczególnie jesienią, szczególnie zimą. Też mamy naturalny sok z jagody, też właśnie słyszałam, że na odporność takie soki też są super. My dajemy troszeczkę tam dzieciom do wody i uwielbiają właśnie lepiej, szybciej piją tą wodę, jak jest jakiś tam smak. No i ten naturalny zakwas buraczany to ja dodaję do zup i też nam się bardzo, bardzo mocno sprawdza i dzisiaj dodam do zupy właśnie, której gotuję. I się bardzo cieszę, żeby to spróbować. To jest taki pistacjowy, też taki pistacjowy, tak jak masło orzechowe, tylko pistacjowe. Też bez cukru, bez soli, bez konserwantów. Myślę, że będzie bardzo, bardzo pyszne. Może zaraz zrobimy taste test, Matylda, co? I tutaj mamy też naturalny olej kokosowy. Jak wiecie, ja to używam do chusteczek mokrych, które sama robię i do różnych do gotowania i do różnych rzeczy. Co, Matylda? A chcesz spróbować to? To jest takie słodkie.
Teraz John próbuje. Emma też?
Mm-mm.
Dobre. <laughs> Emie bardzo smakuje, co? <laughs> No, jak tutaj mam indyka i sól, pieprz, po prostu trochę soli, trochę pieprzu. I w tym czasie, jak to się będzie gotowało, to pokroję cebulę, brukselki, 1 funt, to tak z pół kilo brukselek, dwa sweet potatoes, bataty. I do tego jeszcze będzie pół kubka cranberries, no cranberry, żurawinę i pół kubka migdałów takich. I to w sumie wszystko. I jeszcze ryż oczywiście i różne tam przyprawy. No ale to powoli po prostu musi się ugotować. Potem zdejmiemy, potem resztę pyszności dodamy do tego. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Będzie yummy.
Head up in the clouds, oh my, since I met you. Ooh. Heart out of my sleeve, now what will I do? Danger, you celebrate me like no other man. My femininity takes off like a champagne bottle. The sun has been outshined, the planet's totally aligned. I'm bitten, they're bitten, I'm bitten. Red lips, red fingertips, red lights every night.
No, wyjęłam tutaj właśnie ten indyk, jak już jest gotowy. I do tego oleju, do tego samego ten dodaję cebulkę i czosnek. To się lekko podsmaża. Teraz kroję brukselki i bataty. I dodaję, żeby też się to lekko podsmażyło. Widzicie, tak żeby ta cebulka była taka duszona. W tym czasie spokojnie będę mogła to pokroić.
Don't you say it, I can't hear it. I get defensive when I think you're calling me out. But I don't scream, I don't shout.
Tutaj właśnie dodałam. Myślę, że to super wygląda. No i teraz przyprawy. 2 łyżeczki tymianku.
Zawsze dodaję trochę więcej. Paprykę wędzoną, tak jedną łyżeczkę. Cumin też tak, też nie za dużo, ale tak jedną łyżeczkę. No i też trochę soli i pieprzu.
Oh, okay.
Tutaj obok mam rosół, bo to jest do tego przepisu. Potrzebujemy trochę rosołu. I tam mówią, że 1/4 kubka rosołu. To właśnie to wlewam tutaj. Bardzo często z takimi zapiekankami, takie casseroles, proszą o rosół, dlatego ja często po prostu robię taki duży gar rosołu i mrożę. I potem właśnie mam do sos, do spaghetti rosół, czy właśnie jak dziewczynki mają ochotę na rosół, to też nie muszę cały ten gotować, tylko mam już zamrożony. Ale to też bardzo fajnie działa właśnie do takich przypraw. No, dobra, to będzie się tutaj gotowało i potem muszę wymieszać to wszystko w tym i do piekarnika i będzie gotowe, ale dzisiaj nie dam do piekarnika, po prostu jutro jak będziemy gotowi na obiad, to wtedy dodam, ale zaraz wam wszystko pokażę, co jest. No jak to się gotuje, to ja przed tym ugotowałam ryż. Mam tutaj ryż brązowy i też taki trzy ziarna, że ma różne tam ten. Po prostu wyciągnę ten ryż, dam do tego pojemnika. O, też warto trochę oleju dam na to szklane ten, żeby ten ryż się nie, wiecie, nie dokleił do tego pojemnika. O.
Swallow my answers. I try to listen, but it's all bubbling out. Can you hear me now? What are we doing? I don't know. What are we doing?
I don't know. But if you're telling
Okej, tutaj mamy migdały, mamy wszystkie przyprawy, mamy dodatkowo jeszcze tam 1/4 szklankę tego rosołku. No i tak warstwy budujemy i potem to zapiekamy. Ja dodałam troszeczkę więcej cranberries, żurawiny niż pół kubka, bo akurat lubię. No i ja też tutaj dodałam, bo oryginalny przepis prosił o kurczak, a nie indyka. Ja lubię to połączenie indyk i żurawina, dlatego tak sobie wymyśliłam. No jak mówię, to można piec, czy powinno się piec tak pół godziny do godziny czasu, zależy jaki piekarnik, jaki ten i w ogóle, ale przez to, że dzisiaj nie będziemy tego jeść, dopiero jutro, to teraz to wystygnie i jutro wsadzę, przykryję to folią i jutro po prostu jak będziemy gotowi do jedzenia, tę godzinę przed, to wstawię do piekarnika. Ja cały czas prosi o to, nie wiem. <laughs> Smakuje ci, co? Idziesz do taty? Już buraki gotowe, pójdę po ten zakwas buraczany. I też tutaj właśnie zużyję częściowo ten rosół i marchewkę z rosołu i tak dalej, i tak dalej. Ale najpierw ja lubię mieć te buraki tarte. Nie wiem, czy wykroicie w kostkę, czy tartę. Powiem wam szczerze, że te buraki, żeby ułatwić sobie życie, to ja kupuję już takie ugotowane i obrane.
Let's drink up, your death look like big fun.
Life.
Come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it. Come on, give me something. The night is young and so are we. So maybe you should leave with me. The night is young and so are we, baby. The night is young, so let's have some fun. If you love me right, yeah, this could be the summer of our lives now, honey.
Właśnie ten zapach uwielbiam.
Give it to me like you know you should now, babe.
Bardzo dobre. Ja tutaj właśnie dodaję do zupki.
No słuchajcie, ja pomyliłam się. Po prostu myślałam, że to jest koncentrat, ale to jest zakwas. I zakwas jest niepasteryzowany. Powinno to się po prostu pić na zimno. I tą drugą butelkę oczywiście wypiłam na zimno i naprawdę smakuje całkiem spoko. Ja bardzo lubię smak buraków, to dlatego dla mnie to jest super. No i Jest naprawdę, wspiera odporność, dlatego się pije na zimno. Też zakwasy można dodać <laughs> do zupy, ale ich największym wyznacznikiem i różnica pomiędzy zakwasem takim właśnie sklepowym jest to, że jest niepasteryzowany i zawiera te naturalne probiotyki oraz wszystkie takie zalety buraka i kiszonek. I dlatego to jest takie ważne i chciałam to tutaj dodać. Tak samo z tymi olejami. Są to oleje zimnotłoczne i naturalne, dlatego nie używamy je w obróbce ciepłej do gotowania. Spożywamy je na zimno i oczywiście przechowujemy je w lodówce.
Już tutaj wlałam rosół, dodałam jeszcze fasolkę, jedną puszkę fasoli tej czerwonej, no i jednego ziemniaka, bo ja akurat lubię ziemniakami. Ja lubię, żeby ta zupa była bardzo <laughs> taka gęsta i mówię ja, bo John za bardzo nie przepada za barszczem ukraińskim. Może akurat ten mu zasmakuje. A co mi się spodobało z tym buraczanym, z czosnkiem, to jest właśnie, że był czosnek. To ja akurat nie dodałam czosnku do mojej zupy. Teraz ja by dzisiaj na kolację sobie zjem trochę tej zupy, bo tak super pachnie, że ten od razu włączę, niech się to gotuje i biorę się za kolejną zupę. Już mamy 18:30, a jeszcze mam, no jeszcze muszę ugotować kolejną zupę. Może upieczę po prostu ten banana bread później, jak już dziewczynki pójdą spać. Dobra, ale zanim biorę się za kolejną zupę, to trzeba ogarnąć kuchnię, bo zobaczcie, jaki bałagan i jak jest tak brudno, to nie można tak pracować. Ale to staram się sprzątać w trakcie jak najbardziej. No, tym razem się tak za bardzo nie udało, to teraz biorę się za ogarnianie kuchni.
Do it all with you by my side. If you're in, meet me here tonight. Be brave and come along. I'll be your ride. Promise we don't need no brake lights. We can travel the world, so just say yes. Choose to do whatever comes next. This or that. Getting drunk on whiskey on a Tuesday night. Or drinking red wine by an open fire. Make love or fight. This or that.
This or that. Evenings on the train or catch a morning
O, tu jest Łukasz, tu jest Ania, która się chowa, nie pokazujemy Anię. Ale powiedz, Ania, powiedz cześć! Cześć! Cześć, hi Luke! Łukasz też pozdrawia. Ja tutaj <laughs> robię kolejną zupę. Ta się powoli gotuje. A tutaj jest druga zupa. Tutaj mam marchewkę, rosół i dodałam dużo cebulki. I do tego ta dynia, która się już nam upiekła. Ja zawsze pieczę dynię ze skórką, bo jest łatwiej obierać po. I chyba tak z połowy tej dyni użyję. Ja robię to na oko, słuchajcie, ja to robię na oko, to nie jestem na 100% pewna, ale zobaczymy, jak ta dynia będzie wyglądała w środku. I to po prostu gotuję razem z przyprawami, które Wam zaraz pokażę. I zamiast śmietany, zamiast kremu czy cokolwiek, to ja dodaję zawsze mleko kokosowe. Już na sam koniec i to podaję z prażonymi pestkami, które zawsze jakby podsmażam na patelni z solą i daję na sam koniec, jest przepyszne.
Okay. I'm back. So wanna see it all. Find the northern lights, see the stars in the open wild. Catch a glimpse of Panama. We don't need a map. I'll let you know when we've arrived, yeah. We can travel the world, so just say yes. Choose to do whatever comes next.
Dobra, to się gotuje. Dziewczynki, mam kaszę, którą wczoraj zrobiłam.
Getting drunk on whiskey.
Ups, to na zero. Tutaj zupka też się fajnie gotuje. Tu czekamy, żeby się rozgrzała. Jakby więcej niż połowę tej dyni dałam tutaj i żebyście widzieli proporcje, tutaj jest marchewka, jak to się przegotuje, jak ta cebulka się zrobi już taka fajna i tak dalej, to wtedy to zblenduję i na sam koniec dodam mleko kokosowe. Jeśli chodzi o przyprawy, to ja dodaję, ups, ja dodaję imbir, sól, pieprz, trochę czosnku granulowego, jak macie. No i ja też dodaję paprykę i troszeczkę cayenne, żeby był taki lekki kick. Jak dzieci będą to jeść, to nie dodaję cayenne, jak będzie bardziej dla nas, to dodaję cayenne. Albo dodaję na sam koniec. No i to, ups. I to tak wygląda. Przez to, że trochę się zagadałam z Anią, to chyba dzisiaj nie ugotuję tego kurczaka, bo spytałam się Johna, na czym mu bardziej zależy, czy banana bread, czy bardziej tego kurczaka. On powiedział, że nie, zje trochę zupy później.
<laughs> A potem, ale bardzo mam ochotę na banana bread. Aha, resztę dyni to zmiażdżyłam i dałam do pojemnika. Można tą dynię zamrozić, ale ja prawdopodobnie jutro czy pojutrze będę testowała już przepisy na sernik taki dyniowy, bo chciałam z wami się tym podzielić. Szaleństwo tutaj w tym domu teraz, szaleństwo. Dobra, włączyłam kolejne światło. Tutaj mieszamy teraz banany, wyciągnęłam z zamrażarki, tylko są takie, tak wyglądają, a nie inaczej. Mam też pojemnik, który zaraz dam trochę masła i trochę mąki. Dwa kubek, teraz dodaję wszystkie takie suche ingredients i zamiast cynamonu to daję łyżeczkę tego pumpkin spice. Myślę, że właśnie doda taki bardziej, tym bardziej jesienny smak.
Open fire, make love on fire. This or that, this or that. Evenings on the train, I'll catch a morning flight. Enjoying dinner until midnight, or in bed by 9. This or this or we can travel the world, so just say yes. Choose to do whatever comes next. Just be brave and come along. I wanna do it all. This or this or that. Getting drunk on whiskey on a Tuesday night, or drinking red wine by an open fire.
Co jest dziwne w tym przepisie, to jest, że jest potrzebne tak pół kubka apple sauce.
Make
So, przecier z jabłek, nie wiem, jak apple sauce jest po polsku, ale akurat Johna ciocia nam dała, jak byliśmy ostatnio w Siewierzu i mamy kilka tych słoików, to stwierdziłam, że wykorzystam. I w sumie cały ten słoik jest pół kubka idealnie. I też jest potrzebna do tego przepisu śmietana, tak, śmietana. I też tak z pół kubka. To myślę, że akurat jak mi zostaje nie trochę śmietany, a to po prostu wleję do tej zupy dyniowej, bo żeby po prostu się <laughs> nic nie zmarnowało. Dlatego też lubię ten batch cooking, bo czuję, że przez to, że możesz, a tutaj ci coś zostaje, możesz tutaj wsadzić i tak dalej, i tak dalej, że jakoś to wszystko się fajnie łączy i komponuje.
I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I don't fit into your box. Beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I want to be silly, baby, dance the night away. I'll kick my shoes off if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box. Beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I don't fit into your box. Beauty queens without no flaws. You can do better.
Dobra, kochani, tutaj w miarę starałam się już tak sprzątać.
I dare you to be wilder.
Już jedna zmywarka leci, będzie zaraz druga, żeby tego wszystko nie myć ręcznie. Zaraz też tutaj to zblendowałam. Ta zupa dyniowa będzie dobra już na jutro. To jutro jak będę ją podgrzewać, to dodam właśnie to mleko kokosowe. Będzie idealnie i jak mówię, to podsmażam i w 5 minut mam super zupkę. No i też barszcz ukraiński też super wygląda. No, myślę, że te dania super. Powiem wam szczerze, że kiedyś by mi bardzo, bardzo przeszkadzało to, że umówiłam się, że jeszcze zrobię ten kurczak, no ale jednak jest prawie 20 i mi nie wyszło dzisiaj to zrobić. Odpuszczam. Zaczęłam po prostu bardzo mocno odpuszczać i w danym momencie co jest ważniejsze, żeby porozmawiać miło i fajnie z siostrą, czy się stresować, że kurczak nie jest ugotowany. Oczywiście, że porozmawiać z siostrą. Life is short, a wszystko się zrobi później, szybciej, innego dnia. Mamy obiad, mamy zupę, mamy casserole na jutro. Ten kurczak pokażę wam w vlogu jakimś kolejnym, jak ja to robię. No i też wam pokażę, jak będę jadła, że na przykład ten chleb bananowy jest super z takimi właśnie, z tymi migdałami, czy ten orzechowy kokosowy, czy ten orzechowo-daktylowy sos, naprawdę to jest prze, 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 prze pyszne z tym wszystkim. No i też będę testować ten olej z czarnuszki. Jak mówię, wszystko, chyba już to wam... O, i też chia! Mam chia, też chcę deser z chia wypróbować, taki budyń. To też będzie w kolejnych vlogach. A wszystkie te produkty wam podlinkuję poniżej. Właśnie chleb wyszedł. Już dawno.
Tak wygląda. Cały. Jest bardzo taki mięciutko w środku. Jak mówię, do tego na przykład masło orzechowe czy cokolwiek jest super. Albo zwykłe masło. Pyszne. Jak ten vlog, dajcie znać koniecznie, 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 jak będziecie próbować te niektóre przepisy, otagujcie mnie na Instagramie, wyślijcie mi zdjęcie, bo to dla mnie to jest takie dodatkowe, nie wiem, taki dodatkowy kolejny high five, żeby nadal dla was nagrywać takie filmiki. Jak ten vlog wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. I co, jak zawsze, kochani, życzymy wam miłego, pięknego
Fantastycznego dnia!
Pa! Pa, John!